Wracamy po przerwie reprezentacyjnej z magazynem Ekstraligi Kobiet, a dokładnie z czwartą kolejką zmagań. Zobaczmy wszystkie gole, które padły na ekstraligowych boiskach w miniony weekend. Mistrzynie Polski odwiedziły w Tczewie jednego z beniaminków, tamtejszą drużynę Pogoni Dekpol Tczew. Pogoń Szczecin udała się w daleką podróż do Sosnowca, a Medyk POLOmarket Konin w celu zdobycia kolejnych punktów zmierzył się na wyjeździe ze Sportisem KKP Bydgoszcz. Zaczynamy od potyczki Pogoni Dekpol Tczew z TME SMS-em Łódź, gdzie oglądaliśmy prawdziwy festiwal strzelecki, a precyzując, właściwie popis dwóch zawodniczek z Łodzi. Już w trzeciej minucie przyjezdne wykorzystały błąd bramkarki rywalek i głową do siatki po raz pierwszy trafiła Dominika Kopińska. Niespełna 10 minut później po rzucie rożnym prowadzenie podwyższyła Klaudia Jedlińska. W 20 minucie ta sama zawodniczka była autorką gola na 3-0 i taki wynik utrzymał się do przerwy. Na początku drugiej połowy Jedlińska zaliczyła hat-tricka po raz trzeci w tym spotkaniu, wpisując się na listę strzelczyń. Później stery w szeregach SMS-u przejęła ponownie Kopińska. Perfekcyjnie wymierzyła za pola karnego i zdobyła bramkę numer 5. Chwilę później po raz trzeci w tym meczu pokonała bramkarkę rywalek i mimo tego, że miała już na swoim koncie hat-tricka, nie zaspokoiła swojego apetytu. Na 7 minut przed końcem spotkania po raz kolejny trafiła do siatki, tym samym ustalając rezultat meczu na 7-0 dla podopiecznych Marka Chojnackiego, które w sobotnie popołudnie były bezlitosne dla beniaminka z Tczewa. Przenosimy się na stadion drugiego z beniaminków. Hydrotruck Radom podejmował u siebie Śląsk Wrocław. Przyjezdne objęły prowadzenie w 5. minucie. Wtedy po stałym fragmencie gry zamieszanie w polu karnym wykorzystała Julia Maskiewicz. Pół godziny później, tym razem po rzucie rożnym, Klaudia Adamek zdobyła bramkę na 2-0 dla wrocławianek. Trzeciego i zarazem ostatniego gola w spotkaniu po nieudanym wyjściu z bramki Oliwii Macały strzeliła Katarzyna Białoszewska. Takim samym wynikiem skończyła się rywalizacja w Sosnowcu, gdzie Czarni Antrans Sosnowiec zmierzyli się z Pogonią Szczecin. Tutaj jednak górą były gospodynie. W 6. minucie po podaniu Nicole Kaletki głową do siatki trafiła wracająca po kontuzji Zofia Buszewska. Ta sama zawodniczka miała też udział przy drugim golu. Podała ona wtedy do Jessiki Jaszek, która perfekcyjnie wykończyła akcję. Wisienką na torcie w tym spotkaniu było trafienie Alicji Materek, która w 86. minucie przelobowała bramkarkę rywalek, ustalając wynik meczu na 3-0 dla Czarnych.
W Bydgoszczy tamtejszy Sportis podejmował Medyka POLOmarket Konin. Prowadzenie w meczu objęły podopieczne Adama Górala, a autorką trafienia była Agnieszka Glinka. Do wyrównania w 14. minucie po rzucie karnym doprowadziła Anna Gawrońska. Na początku drugiej połowy swoją dobrą dyspozycję potwierdziła Patrycja Zięba, nie dając w tej sytuacji żadnych szans w bramce Natalii Piątek. Sportis odpowiedział 5 minut później, a dokładnie zrobiła to Paulina Oleksiak, popisując się wyjątkowo pięknym strzałem z dystansu. Gola na wagę zwycięstwa dla zawodniczek z Konina strzeliła Greczynka Georgia Pulia. W daleką podróż na Pomorze udał się zespół AZS-u UJ Kraków. Na jedynego gola w tym spotkaniu czekaliśmy aż do 83 minuty. Wtedy skromną wygraną Jagiellonkom zapewniła Weronika Wójcik. Na zakończenie zmagań w czwartej kolejce przenosimy się do Łęcznej. Tamtejszy Górnik podejmował u siebie GKS Katowice. W końcówce pierwszej odsłony gry Patrycja Kozarzewska zagrała do Amelii Bińkowskiej, która pokonała stojącą w bramce Sandrę Urbańczyk. Ten gol niewątpliwie uskrzydlił katowiczanki. W 60. minucie Kasandra Rybaczuk idealnie przymierzyła w lewy róg bramki rywalek i podwyższyła prowadzenie na 2-0. 8 minut później kropkę nad i postawiła Marlena Hajduk, która zaskoczyła defensywę Górnika i trafiła do siatki na 3-0 dla podopiecznych Karoliny Koch. Podsumujmy zatem rezultaty w czwartej kolejce Ekstraligi. Powody do radości ma niewątpliwie Gieksa, która po raz pierwszy w historii wygrała na wyjeździe w najwyższej klasie rozgrywkowej z Górnikiem Łęczna. Na odpowiednie tory wraca Medyk POLOmarket Konin, który po zaciętym spotkaniu ze Sportisem ostatecznie wygrał w Bydgoszczy 3-2. Mistrzynie Polski rozgromiły Pogoń Dekpol Tczew aż 7-0. Zobaczmy, jak wygląda na ten moment ligowa tabela. Na czele klasyfikacji z kompletem punktów właśnie drużyna TME SMS Łódź. Natomiast cały czas bez punktów są AP Orlen Gdańsk i Hydrotruck Radom. W następnej piątej kolejce zdecydowanie najciekawiej zapowiada się rywalizacja mistrzyń Polski z brązowymi medalistkami, zespołem Czarnych Antrans Sosnowiec. Natomiast pierwszych punktów w Katowicach szukać będzie AP Orlen Gdańsk.